Dzień dobry!
Witamy serdecznie w tę piękną sobotę. O.
Czy przed chwilą nie mówiłam, żebyśmy teraz nie nagrywali, bo trzeba się skupić?
Ale to nie jest wina tego, że ja się nie skupiam, bo patrzyłem tam, tylko chodzi o to, że auta za blisko parkują wyjazdów, bo wszystkie osiedla są źle zaprojektowane i w ogóle nie ma parkingów.
On skręca.
Ola, ja się skupiam na jeździe, ty się skupiaj na tym, żeby trzymać telefon.
O Boże, boli mnie oko.
Dobra, słuchajcie, jest taka sprawa, że mam dziewczynę influencerkę.
Strasznie nie lubię tego słowa.
Wcześniej mówiłem, że mam psa influencera, ale prawda jest taka, że to jest Ola.
Nie no, Lilka, a ja jestem po prostu jej menadżerką.
O mamo, ale tu jest ruchu w ogóle dzisiaj.
Prawda? Chciałam na starcie powiedzieć, że to jest odcinek patrykowy, także możecie się tutaj spodziewać, że ja na przykład nie wiem, co się w tym odcinku wydarzy.
Co to zmienia?
Czy ty masz zaplanowane i, i to jest koniec odcinka?
Idziemy na jedzenie tylko. Tak, tak.
A czy coś...
Ty, Ola, nagrywasz. Ostatni film, który zrobiłaś, miał pięćdziesiąt ponad minut.
<laughs> Wiem.
Z całego tygodnia.
No ale czy, czy jedno wyjście na śniadanie to jest materiał na film?
Jest, jest. Ludzie są bardzo ciekawi, bo ja w ogóle zacząłem mówić, ale nie dokończyłem, że to z zaproszenia influencerskiego. Co prawda...
No.
Bo chciałem powiedzieć, że takie zaproszenie jest po to, żebyś to na Instagramie pokazała. Nikt na YouTubie nie chciał, żebyś to, żebyśmy to pokazywali, ale mi się wydaje, że to jest fajny content. Tak...
Nie, ja myślę, że to jest tak. Oni, jeśli już, to chcą, żebyśmy to pokazali na Instagramie, a dla nas to jest przy okazji content na YouTube'a, no ale ja nie traktuję tego jako współpracę na YouTubie, bo
Nikt w ogóle nie rozmawia. Tak, taka synergia.
oni mogą nawet, myślę, że nie wiedzieć, że mamy YouTube'a. Myślę, że na sto procent nie wiedzą, że mamy YouTube'a.
Jest, jesteśmy jak te ptaki, co wyjadają e, żarcie z paszczy krokodyli. Wiesz, o co chodzi? Że i on się naje, i krokodyl ma czyste zęby. To i...
Patryk, to się po prostu mówi dwie pieczenie na jednym ogniu, a nie jakieś krokodyle, coś tam, coś tam.
są takie ptaszki, co żywią się drobinkami z między zębów krokodyli.
Czy, czy kończy się to tragedią?
Nie właśnie. Oj, <laughs> właśnie na tym to wszystko polega, że wszyscy są szczęśliwi. I krokodyl, bo ma czyste zęby, i ptaszek, bo się naje.
No ale na przykład nie ma czasem tak, że pomyśli sobie, a w sumie mam ochotkę na takiego wróbelka.
Nie.
Czy powiedzieliśmy już, co to jest za miejsce?
Nie.
Texico. Yy, I z tego, co widziałam w menu, to zapowiada się bardzo takie przyjemne śniadanko. Takie amerykańskie.
Jakbym, jakby, jakbym miał zgadywać, to Texico to połączenie Teksas i Meksyk.
Bardzo możliwe. Na naszych stołach lądują pancake'i, gofry i inne barbecue specjały.
To nie brzmi meksykańsko w sumie, ale...
Akurat nie lubię meksykańskiej kuchni, więc yy, cieszę się.
A wiesz, że Meksyk jest tak duży? Nie Meksyk, Teksas. Teksas jest tak duży, że całą Polskę byś zmieściła w nim?
Nie wiedziałam.
Hmm? A i tak to nie jest największy stan w Ameryce. A wiesz, jaki jest największy?
Mm-mm.
A powinnaś, bo ty jesteś taka laska. A laska?
A, laska! Jaki żart. W ogóle Lilka, dzień dobry. Witałaś się z widzami?
Ola mówiła, że fajnie, że mamy takie zaproszenie. Pokazywała się, tak?
Chyba tak, nie wiem, pokazałam?
Że jakbyśmy tego nie mieli, to trzeba wejść i powiedzieć dzień dobry. My jesteśmy ci od Instagrama.
Chodzi o to, że już kilka razy była taka sytuacja, że my dostaliśmy gdzieś jakieś zaproszenie na Instagramie.
O, ostatnio byliśmy na sushi, na restaurant Byku.
Ym, tak, na przykład tam. I wiecie, tam się wchodzi, no i przez to, że my jesteśmy z tego zaproszenia, no to nie siadasz normalnie przy stoliku, tylko musisz powiedzieć. I wydaje mi się, że najprościej by było powiedzieć, że jesteśmy influencerami. Ale Boże, to słowo, ja, ja się nie mogę do niego przekonać i po prostu strasznie czuję, że do mnie nie pasuje, więc zawsze staram się tak naokoło powiedzieć, żeby nie użyć tego słowa i, <laughs> i teraz na tym Restaurant Weeku przyszłam i powiedziałam coś, że my jesteśmy z takiego zaproszenia, które dostaliśmy na Instagramie i ta kobieta dalej nie wiedziała, o co chodzi, bo zaczęła się coś tam jeszcze dopytywać, no więc łatwiej by było, gdybym używała normalnie tego słowa, więc może ty zacznij i po prostu mów to wszystko za mnie.
Nie ma sprawy.
Tym razem nie musisz, no bo mamy to zaproszenie, więc po prostu wchodzisz, dajesz i nie musisz używać tych brzydkich słów. Koniec?
No nie wiem, coś byśmy mogli pogadać o,
To jak później, jak zjemy, to sobie zrobimy.
o Teksasie na przykład.
Nic nie wiem o Teksasie, ale w ogóle wydaje mi się, że przez całe nagrywanie miałam brudny obiekt. Faktycznie był brudny, sorki. <laughs>
Nie tu. Koman na śniadanie, dwa szoty od razu.
To jest miód i konfitura pomarańczowa.
Tak, tak, mów. Ola, co ty, chusteczkę, chusteczkę w wodzie zamoczyła. Boże święty, już pijana, jeszcze się nie napiła tych szotów.
Jest tutaj coś takiego jak stabilizacja obrazu. Nie wiem, co to jest steady shot. Ale mam włączone standardowe, a może włączę aktywne? Sprawdźmy, czy to coś... Nagrywam tak jak ty.
Nie nagrywam aż tak. Ale co, jest stabilnie?
Nie wiem, muszę obejrzeć. Wiesz co, to ty musisz nagrać, bo ja nie umiem nagrywać tak niestabilnie jak ty.
Teraz bym twojego zrobiła. Chociaż nie wiem, czy nie lepiej, żebyś ty go zrobił, bo lepsze jest światło z tamtej strony.
To daj. Ola, głodny jestem.
Trudno.
No i co, jak się zapowiada?
Bardzo jest dobre. I w ogóle dżem bekonowy. Możesz nie wpadać mi...
<laughs>
Dżem bekonowy to mój ulubiony dżem.
Co tam jest? Puszyste amerykańskie pancake'i, jajko sadzone, bekon dżem, amerykański ser oblany syropem klonowym, świeże jalapeno, którego nie wzięłaś.
Tak, bo ja wiedziałam, że to nie jest dla mnie.
A pamiętasz, jak ostatnio wziąłeś ostrą zupę? W sensie nie miałeś wyboru? I mówisz, zjem, bo żeby kucharzowi nie było przykro. <laughs>
I ty jadłeś.
No, a ja mam muffin burger.
Bardziej wygląda jak burger niż jak muffin.
Smaszowana wołowina, jajko sadzone, bekon dżem i amerykański ser zamknięte w klasycznym muffinie z dodatkiem sosu chipotle i mango chipotle i mango slawem.
Chipotle chyba.
A skąd ty wiesz, z jakim ja mam sosem?
Nie ma sosu chipotle.
To w sumie składniki mamy podobne.
No. Co tam, słoneczko? Ty coś chyba nie w humorku dzisiaj jesteś, mam wrażenie. Co? Daj tu główkę. No. Oj, palucha włożyłam jak zawsze. Dobrze. Zostań ładnie. Patrz jeszcze tutaj na środku. Uwaga. Łap. Oj, gapa jesteś, poleciało.
Gdzie poleciało?
Tam. Tam. Dobra. Leżeć. Albo ukłon. Ukłon. Lilo, ukłon. Zostań. Ojejku. <laughs> Ukłon. Zostań. Dobra.
Ola we Wrocławiu, turystka. Podziwia kafelki. Ładnie to jest.
Ale ładne są, co nie?
O, Rumbar tu też jest. Byłem w Rumbarze, ale w innym. Bardzo fajne drinki podają. Ładne.
A ja też tu byłam z dwa razy. Tu.
Co?
Wejście. To jest oficjalne.
A tu jest. O, o. Mhm. My od zaplecza żeśmy weszli. No zacząłeś?
Tak.
To dziękuję za śniadanie. Nie wiem, nie wiem której bardziej.
Mi.
<laughs>
Jejku, ile ludzi. I to każdy w odstępie tak pięciu metrów, że nie ma <laughs> jak przejechać, bo każdy idzie.
Tak, tak, tak. To dziecko też będzie wjeżdżać? Nie chyba.
Nie. Także jesteśmy po śniadaniu i mi moje bardzo smakowało i to na tyle, że nawet nie zaproponowałam Patrykowi, czy chce spróbować. Zorientowałam się, jak już zjadłam wszystko i pomyślałam, o, to by było miłe, <laughs> ale już za późno. Bardzo mi smakowało. Ja miałam pancake'i, Patryk to mówił wcześniej, takie pancake'i z jajkiem, bekonem i w ogóle polane syropem klonowym, przez co takie ym, na maksa połączenie bardzo słodkiego i słonego smaku.
Ludzie to widzieli ogólnie.
Mi się, mi się bardzo to spodobało, bardzo fajne.
Pogadaliśmy trochę na końcu z panią kelnerką. Powiedziała, że to jest taka tek- teksańska restauracja z takim meksykańskim twistem.
Ale bo było parę takich rzeczy tam, trochę w niektórych kolendra była, te takosy też wydaje mi się, że gdzieś tam widziałam.
I powiedzieli, że, że są otwarci cały dzień i, i na śniadanie jest tylko góra, a na dole jest tak bardziej kolorowo meksykańsko i to na wieczór jest otwierane. I gadaliśmy o tym dżemie bekonowym.
Bo to takie pierwszy raz słyszę o czymś takim jak dżem bekonowy, ale...
I ona mówi, ona mówi, że ona się pyta szefa, szefie, ale jak, jak się robi dżem bekonowy? A on mówi, normalnie, jak z truskawek. <laughs> No.
Także fajny, fajny poranek. Ja w ogóle ze wszystkich posiłków to najbardziej lubię śniadania, a śniadanie na mieście to już w ogóle. To jest moja jedna z ulubionych form spędzania wolnego czasu na mieście.
Mm.
Czekaj, bo... Aha, że to, co jeszcze rozmawialiśmy, to że oprócz y, śniadania... Chociaż nie wiem, jak to powiedzieć. No, że, że...
Do wywalenia bardzo.
<laughs>
<laughs>
No o tym experiencie, że fajna miejscówka, taki klimacik, yy, spoko, że to jedzenie jest takie no trochę bardziej nietypowe niż yy, ogólnie w śniadaniowniach.
Ona coś o tej kawie też jakby ją zachwalała, ale ja nie ogarnąłem. Ona mówi, że mamy przelew, czy chcesz przelew? Ja mówię, jak kelnerka pyta, czy chce przelew, mówię, bardzo proszę.
<laughs> Wiesz co, z tego co ja ostatnio gdzieś mi się obiło o uszy, no to, że kawa przelewowa to podobno jest jakaś super dobra, ale yy, przez to, że ja w ogóle nie piję kawy w życiu, No to nic więcej nie umiem powiedzieć niż tylko, że mi się coś obiło o uszy.
A przez to, że ja jestem y, fatalnym krytykiem kulinarnym, to ja mogę tylko powiedzieć, no dobra była. Jak tam?
No ale inna niż taka, co zawsze pijesz? W ogóle ty masz...
I inna, inna, dużo lepsza. Mm.
Jak ty sobie z Lilki sierści robisz przedłużoną brodę.
To tyle w tym odcinku. Polecamy śniadania na mieście.
To, y, to jest też fajnie, że to jest tak blisko centrum, że to nie jest jakieś miejsce, które jak polecisz i ktoś przyjeżdża do Wrocławia, to musi y, dylać. <laughs> Dlaczego użyłam tego słowa? Bo Krina wczoraj powiedziała, że, u, że ona, u nich się mówi dylać jako tańczyć. Jak ona kiedyś przyjechała do Wrocławia i się zapytała, czy idziemy podylać, to chodziło jej o to, czy idziemy potańczyć. Dobra, w każdym razie, że jak ktoś przyjeżdża do Wrocławia, to nie musi tego miejsca szukać gdzieś tam na Psim Polu, tylko to jest tak bardzo blisko rynku, więc fajnie sobie tak wpaść zjeść.
Na pasażu Pokojchow.
Pokojchow. Swoją drogą dziwne słowo.
Pozdrawiamy pana Pokojchow. Albo nie, nie wiem, co to jest w ogóle.
Dobra, no to się żegnamy, kończymy. Lilka... O, tam jest Lileczka. No ona nie pojadła, ale dostała całą miskę wody i wyżłopała. Także myślę, że też zadowolona. Bye.